W komórkach linii A i B badano obecność oraz ekspresję genu kodującego białko MGMT oraz genu kodującego aktynę. Teraz mamy określić, czy poniższe stwierdzenia są prawdziwe, czy też fałszywe. Stwierdzenie pierwsze. Gen MGMT jest obecny w obu liniach. To stwierdzenie możemy uznać za prawdziwe, ponieważ w reakcji PCR z użyciem starterów specyficznych dla genu MGMT uzyskano prążek dla obu linii. Należy jednak tutaj doprecyzować i pamiętać, że startery PCR nigdy nie są projektowane tak, aby obejmowały cały gen. Nie jesteśmy w stanie uzyskać produktu, który by odzwierciedlał cały gen, bo geny są po prostu zbyt długie. PCR pozwala tak naprawdę wykryć jedynie konkretny fragment genu znajdujący się w miejscu ograniczonym starterami. Więc będąc precyzyjnym, powinniśmy powiedzieć, że wykryto fragment genu MGMT w obu liniach. Stwierdzenie drugie. Gen MGMT nie jest obecny w linii B. To stwierdzenie jest definitywnie fałszywe. Nie mamy żadnych dowodów na brak genu MGMT w linii B. Widzimy, że nie ma prążka w reakcji RT-PCR dla genu MGMT w linii B, ale to nie oznacza braku genu, lecz wskazuje na brak ekspresji genu, czyli brak mRNA powstającego na matrycy tego genu, które mogłoby zostać przepisane na cDNA, a następnie powielone w reakcji RT-PCR. Więc definitywnie stwierdzenie drugie jest fałszywe. Teraz mamy stwierdzenie trzecie. Brak obecności prążka w reakcji RT-PCR, w domyśle dla genu MGMT, może wynikać ze złej jakości wyizolowanego RNA. Teoretycznie brak prążka w reakcji RT-PCR mógłby wynikać ze złej jakości wyizolowanego RNA lub też niewyizolowanego RNA w ogóle. Jednak w tym konkretnym przykładzie tak nie jest, bo widzimy w linii B wyraźny prążek dla aktyny. Aktyna jest to białko cytoszkieletu komórkowego i gen kodujący aktynę zawsze w żywych komórkach ulega ekspresji, czyli zawsze będzie obecne mRNA w żywych komórkach dla aktyny. Więc dlatego, że powstał nam prążek dla aktyny w reakcji RT-PCR, mamy dowód, że RNA zostało prawidłowo wyizolowane. Mamy też dowód na to, że RNA zostało przepisane na cDNA, jeżeli dla aktyny, to również dla potencjalnie innych genów, dla genu MGMT, jeżeli mRNA było. I widzimy też, że reakcja PCR przebiega prawidłowo dla obu genów, bo widzimy pojawiające się prążki. Warto tutaj jednak taką jedną uwagę dodać. Aktyna, tak jak Państwu powiedziałam, jest genem, który zawsze, gen kodujący aktynę jest genem, który zawsze ulega ekspresji w żywych komórkach. Jest to gen strukturalny, ale Zastosowanie aktyny jako kontroli dodatniej tutaj z punktu widzenia technicznego powinno być tak to zaprojektowane, żeby uzyskany produkt RT-PCR miał porównywalną długość do produktu genu badanego. W przeciwnym razie zawsze można argumentować, że RNA może było zdegradowane i nie udało się uzyskać większych produktów, więc tutaj taka techniczna uwaga, że zawsze ten gen kontrolny powinien dawać produkt, powinien być tak ustalony, żeby dawał produkt takiej samej wielkości jak gen badany. I mamy teraz czwarte stwierdzenie. Brak prążka w reakcji RT-PCR dla linii B, w domyśle chodzi o MGMT, może wynikać ze złej jakości cDNA dla linii B. To stwierdzenie również uznajemy za fałszywe, skoro cDNA dla aktyny nam powstało poprawnie, nie ma żadnego argumentu, żeby twierdzić, że cDNA dla MGMT nie mogło zostać uzyskane z przyczyn technicznych. Brak prążka świadczy więc o braku ekspresji genu MGMT w tej linii, a nie o błędzie eksperymentalnym. Przechodzimy teraz do części drugiej. Stwierdzenie kolejne. Brak prążka w reakcji RT-PCR może wynikać ze źle dobranych starterów do badania ekspresji genu MGMT. To stwierdzenie jest definitywnie nieprawdziwe. Wiemy, że startery działają prawidłowo, ponieważ udało nam się uzyskać produkt dla genu MGMT w reakcji RT-PCR w przypadku linii A. Tutaj widzimy. Skoro startery umożliwiły amplifikację cDNA specyficznego dla MGMT w jednej z linii, nie ma podstaw, by twierdzić, że są one źle dobrane lub też pracują niepoprawnie. Kolejne stwierdzenie. Dla genu MGMT wykorzystano te same startery w reakcji RT-PCR i PCR i zaprojektowane one są na granicy eksonów. To stwierdzenie jest definitywnie błędne, ponieważ startery zaprojektowane na granicy eksonów nie dałyby nam produktu w klasycznej reakcji PCR z genomowym DNA, ponieważ pomiędzy eksonami znajdują się introny i starter na granicy eksonów po prostu nie może być użyty do amplifikacji genomowego DNA. Kolejne stwierdzenie. Zakładając, że dla genu kodującego aktynę wykorzystano te same startery w reakcji RT-PCR i PCR, zaprojektowane one są w obrębie jednego eksonu. I jeżeli to były te same startery w reakcji RT-PCR i PCR, to muszą być w obrębie tego samego eksonu, bo gdyby nie były, no to produkt PCR byłby większy o intron znajdujący się między eksonami. Kolejne stwierdzenie. Obecność produktu PCR dla genu kodującego aktynę świadczy o dobrej jakości wyizolowanego RNA, a tym samym cDNA. To stwierdzenie jest całkowicie fałszywe. Produkt uzyskany w reakcji PCR świadczy jedynie o obecności genomowego DNA zawierającego fragment genu aktyny w miejscu przyłączenia starterów. Na tej podstawie nie można wnioskować nic o jakości wyizolowanego RNA ani uzyskanego cDNA, ponieważ PCR nie informuje nas o tym, bo matrycą powielaną jest genomowe DNA. Kolejne stwierdzenie, jeżeli startery są specyficzne zarówno dla DNA, jak i cDNA i zaprojektowane w tym samym eksonie, nie można wykluczyć, że prążki w reakcji RT-PCR i PCR pochodzą z kontaminacji genomowym DNA. I to stwierdzenie jest jak najbardziej prawdziwe. Jeżeli startery mogą amplifikować zarówno DNA genomowe, jak i cDNA, to obecność prążka w reakcji RT-PCR nie musi świadczyć o ekspresji genu. Produkt może pochodzić z zanieczyszczenia genomowym DNA uzyskanej próbki. Jeżeli startery są zaprojektowane w różnych egzonach, produkt powstały na matrycy genomowego DNA jest zawsze większy, ponieważ zawiera introny. No a na cDNA jest krótszy, więc tutaj jeszcze można by po wielkości produktu rozróżniać, co było matrycą. Jeżeli natomiast startery znajdują się w obrębie jednego egzonu, nie ma możliwości rozróżnienia, czy produkt pochodzi z DNA genomowego, czy też uzyskanego w odwrotnej transkrypcji cDNA. Dlatego w takiej dobrej praktyce laboratoryjnej nie projektuje się starterów w obrębie tego samego egzonu, właśnie dlatego, żeby uniknąć problemu z kontaminacją DNA i z problemem z rozróżnienia, czy produkt pochodzi właśnie z uzyskanego cDNA, czy też z kontaminacji genomowym DNA. Kontaminacja genomowym DNA oczywiście tutaj nie jest trudna w przypadku próbek i PCR też jest wyjątkowo czuły. I ostatnie stwierdzenie. Zakładając, że dla genu MGMT zastosowano te same startery w reakcji PCR i RT-PCR, kontaminacja próbki cDNA genomowym DNA doprowadziłaby do pojawienia się dwóch produktów w analizie RT-PCR. To jest jak najbardziej prawda. W takiej sytuacji, gdyby cDNA było zanieczyszczone genomowym DNA, widzielibyśmy krótszy produkt pochodzący z cDNA oraz dłuższy produkt pochodzący z genomowego DNA, czyli byłyby dwa produkty. Różnica wielkości produktu wynikałaby z obecności oczywiście intronów w genomowym DNA i moglibyśmy stwierdzić, że próbka zawiera materiał genetyczny zarówno w postaci cDNA, jak i w postaci DNA.